Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie. Jakbyście chcieli coś takiego podobnego jak ja montować, taki homelab, tak to się mówi, nazywa, tak w skrócie, czy serwerownia, jak to uważam, można tak i tak to określić, to oczywiście, kochani, trzeba jeden dzień w tygodniu zawsze przeznaczyć na bardzo dokładne odkurzanie. Oczywiście wszystko od góry do dołu musi być odkurzane, żeby nawet grama kurzu nie było. Ani na górze, ani nigdzie. Musi być totalnie idealnie. Natomiast oprócz tego, że się dba o porządek, kurz, totalną czystość, to też jeszcze trzeba dbać o totalną atmosferę wilgotności. Nie może być za wilgotno i nie może być za sucho. I ja właśnie się wyposażyłem tutaj w klimatyzator, ale oprócz klimatyzatora, jak jest temperatura nie taka zbyt ciepła jak jest powyżej 25 stopni, to wtedy włącza się wyciąg automatycznie i wyciąga wszystkie te ciepło poprzez tą szafę w kierunku okna. Tam są takie rurki, takie sprężynkowe, one są zawsze wykierowane w kierunku okna, ale że teraz po prostu jest bardzo zimno, to po prostu wystarczy lekko odchylić okno i to załatwia sprawę. No, jak jest za wilgotno, to wtedy automatycznie czujnik włącza osuszarkę powietrza, bo za wilgotno też nie może być. Że w ten sposób po prostu kontroluje całkowicie sytuację atmosferyczną, jak to się mówi, klimatyczną tutaj w tym pomieszczeniu. Natomiast oprócz tego, tu na razie jest taki mały nieład, bo oczywiście jestem w trakcie tutaj robienia tego, no i to zostało w czasie przesunięte do poniedziałku. No i natomiast, kochani, jest taki mały właśnie nieład, tak widzimy tutaj. Centralnie na środku jest jakiś obiekt zidentyfikowany. <laughs> No i oczywiście też trzeba zadbać o gaśnicę. Dlaczego gaśnica? Dlatego, bo powinna być zawsze standardowo. Natomiast tu mam prasownię, sobie robię różne rzeczy. W piwnicy na dole też mam gaśnicę, też robię różne rzeczy, ale nigdy jeszcze nigdy się nic nie wydarzyło. No. No i tak tu właśnie jest. Tu jest taka pracownia komputerowa, techniczna i serwerownia. Jak to niektórzy youtuberzy stwierdzili, serwerownia. Miło brzmi, jak komplement. No dobra, no to hejka, siem.